Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy środę, siedemnasty dzień jesieni i słuchajcie, jesteśmy świeżo po targach Doliny Stardew. <clears throat> Zobaczmy sobie w takim razie, co tutaj mamy. Antyczny owoc nam wyrósł, a reszta nie za bardzo. Słonecznik, zobaczcie. Muszę sobie zobaczyć, ile ten słonecznik rośnie. Czekajcie, tu sobie go zostawię. A nie, bo w sumie my miód chcemy z baśniowej róży, to mogę zebrać. Rośnie osiem dni, więc jeszcze byśmy dali radę posadzić sobie. Także słuchajcie, ja sobie sadzę tutaj jeszcze ten słonecznik, bo czemu by nie? osiem dni to na spokojnie wyrośnie. A, i zaczniemy jak zwykle od zwierzaków, ale widziałam, że tutaj, słuchajcie, nam się porobiło troszkę syropów, co mi się oczywiście podoba. Czy rybki coś od nas chcą? Rybki nic od nas nie chcą, okej. I słuchajcie, ostatnio tak sobie myślałam, bo właśnie widziałam parę dni temu też, że ktoś mi napisał komentarz, kiedy posprzątam w końcu farmę. No słuchajcie, kiedyś trzeba będzie. Też mi się to nie podoba, że tutaj jest taki syf i ja chyba nawet w ostatnim odcinku o tym mówiłam. Też mi się to nie podoba, no ale nie mam czasu ani, wiecie, ani nic takiego, więc na razie czekam na deszcz, żeby móc sobie sianko pozbierać. Chociaż my mamy jeszcze dużo miejsca na siano, więc w któryś dzień będę musiała po prostu sobie pozbierać hmm, sianko. No i też będę chciała, słuchajcie, um, drzewa pościnać. Ale to też może jak już sobie ulepszymy, słuchajcie, um, jak to się nazywa, siekierę. Bo trochę jednak zabiera to energii, czasu i tak dalej. I tak, czekajcie, mleko. Więc w sumie myślę, że na dniach moglibyśmy oddać sobie tą siekierę, bo czemu by nie? Teraz tylko tak, idziemy dzisiaj do Robin, bo chciałabym ulepszyć kurnik lub stodołę, jeszcze nie wiem. E, może póki co ulepszę kurnik. I bo wiem, że kamienia już nazbieraliśmy, tylko pytanie, ile ja tego kamienia potrzebowałam? O! Ktoś puka do drzwi wejściowych, okej. O, Robin! Czyżby Robin przyszła nam powiedzieć coś o szopie dziadka? <laughs> Mam zamiar sprawdzić integralność strukturalną tej opuszczonej szopy na twojej posesji. No właśnie. Jestem licencjonowana przez Stowarzyszenie Budowniczych Republiki Ferngil, aby upewnić się, że opuszczone budynki nie są na skraju zawalenia. Okej, to mi się podoba. Słucham dalej. Jeśli masz chwilę, możesz obejrzeć przebieg mojej inspekcji. No, jasne, dawaj.
No i co? Hmm. Ale zamyślona. <laughs> Mogłabym właściwie odnowić tę szopę, gdybym miała materiały. To na pewno byłoby wyzwanie. No, już, już się nie mogę doczekać, no. Odwiedź mnie w moim warsztacie i możemy porozmawiać więcej o szczegółach. Okej, i tak się dzisiaj do niej wybieramy. Także na pewno porozmawiamy. Ja właśnie chciałam sprawdzić, ile kosztuje ulepszenie czegoś, tak? E, kurnika. Sprawdź ceny ulepszenia budynków. No właśnie, i tutaj jest ulepszenie kurnika, sto pięćdziesiąt kamienia i czterysta drewna. Drewno mamy, kamień sto pięćdziesiąt też powinniśmy mieć, także sobie to zabiorę na spokojnie. Tylko czekajcie, sprzedam sobie oczywiście tak, to zostawiam, to, to i to. Muszę sobie to teraz szybciutko tylko posegregować. E, kamień, drewno zabieram. Okej, tutaj mamy wszystko posegregowane. Ja widzę, że ja mam jeszcze jakiegoś stracha na wróble. Ale tutaj wszystko mi ochrania. O, tu mi nie ochrania, zobaczcie. To damy sobie tego stracha może tutaj za drzewem, niech sobie stoi. I teraz, moi drodzy, pójdziemy najpierw do Robin, a później sobie podleję, bo słuchajcie, chcę zdążyć i tak dalej. A podlewanie może poczekać na spokojnie, także idziemy do Robin. Ogarniemy sobie jeszcze tutaj, czy coś nam wyrzuciły. Nic nam nie wyrzuciły, dobra. Dobra, także tak. E, idziemy do Robin w takim razie. Musimy też powoli zacząć patrzeć, jak to wszystko wygląda z naszymi rzeczami do Community Center. W sensie z tym... Mm, tutaj w tablicach ogłoszeń, nie, zbiór zbieracza. Potrzebujemy dwadzieścia dzikiej śliwki. No, nie wiem ile mam, muszę sprawdzić. A nigdzie tutaj nie widziałam dzikiej śliwki, żeby, żeby leżała. O, mamy kolejną scenkę z Robin, dobra. Hej, wiem jakich materiałów potrzebuję, więc przejdźmy od razu do rzeczy. A, to mamy materia- dalej scenkę o tych materiałach do szopy. Oszacowałam sto pięćdziesiąt sztuk twardego drewna, sześćset sztuk kamienia, pięćset sztabek żelaza i dwadzieścia szta- paczek żelaza, yy, baterii. No, to jest dość sporo. To jest dość sporo. Jest tam dużo spróchniałego drewna i rdze. To jest to, co wiek może zrobić z budynkiem przez lata. Okej.
Nie ma pośpiechu w realizacji tego projektu, Aga. Zbieraj materiały w swoim czasie. Postanowi- postawiłam w budynku skrzynię, do której możesz wrzucać materiały, gdy, gdy je zdobędziesz. Twarde drewno sobie oddamy, żeby już tam leżało. Kamienia tyle nie mamy, sztabek też na pewno tyle nie mamy i baterii też na pewno <laughs> tyle nie mamy, ale będziemy, słuchajcie, to zbierać. Mm, budynek rolny. Ja bym cię prosiła o kurnik i ten kurnik sobie wybudujemy tutaj. Także na razie to, a później ulepszymy sobie stodołę. No ale dobra, wróćmy się do domu, wróćmy się ogólnie, e, ogólnie zobaczyć tutaj na tablicę, czy coś będzie i tak dalej. Zobaczmy w sumie zadanka, jakie mamy. Szopa dziadka. O, tutaj też mamy to pokazane. E, dobra, no to fajnie, jak jest to tutaj pokazane. Mamy jeszcze... O, kamienie dla Emily, to też trzeba jej oddać. Zapiekanka ryb. O, tak, musimy iść. Okej, i tu w sumie... Znajdź shorty i zwróć je burmistrzowi. No też shorty musimy oddać burmistrzowi. To może dzisiaj się tam wybierzemy mu też oddać. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie z podlewaniem tak naprawdę. O, zadanka tutaj nie ma, jak widzę. A powiedzcie mi, kto ma urodziny? O, jutro ma Marnie urodziny. To też trzeba będzie o tym pamiętać. No ale dobra, moi drodzy, trzeba będzie urządzać jakieś ekspedycje, słuchajcie, do kopalni, skoro potrzebujemy aż tyle sztabek. Potrzebujemy też sporo kamienia, którego aktualnie mamy dziewiętnaście. <laughs> Także trochę mało, no ale jakoś, jakoś sobie będziemy musieli poradzić. Także słuchajcie, ja to tutaj zostawiam. Twarde drewno sobie wezmę i zobaczcie, nie mamy ani jednej sztabki żelaza. Ani kurczej jednej sztabki. To jest po prostu dramat. Więc będziemy musieli teraz e, no, dość dużo czasu spędzać w kopalni. Niestety, no ale damy radę, słuchajcie, co to dla nas. Także ja się póki co zabieram za podlewanie. Też na pewno w zimę będę chciała ulepszyć konewkę. Teraz myślę, że to nie ma sensu, bo i tak jesteśmy już poza połową jesieni. Także ja sobie to na spokojnie wszystko będę ulepszać w lato, e, co ja mówię, w zimę. Natomiast chciałabym też siekierę właśnie ulepszyć i się tak zastanawiam, kiedy ją oddać, ale na razie może zetnę sobie trochę drzewek dzisiaj czy coś, a, czy na dniach i wtedy dopiero oddamy siekierę. To nie jest drogie, bo to kosztuje chyba dziesięć tysięcy, tylko mm, no my pieniążki mamy na to. Wiem, że tylko chyba jest dziesięć sztabek złota potrzebne, a nie wiem, ile nam zostało po przerobieniu sprinklerów, także zaraz sobie ogarnę. A powiem Wam, teraz o wiele sprawniej to idzie, jak tutaj muszę tylko podlewać to, jak mamy już dużo sprinklerów.
Także słuchajcie, wszystko podlane. Idę sobie jeszcze... Um, co ja chciałam zrobić? Co ja chciałam zrobić? Wypadło mi z głowy, co ja chciałam zrobić. Aha. Mm, bo tutaj się nam poprzerabiało, zobaczcie. Mm, piwko, czekajcie, tak. Wino mam, to możemy zanieść, yy, ale chyba jeszcze nie teraz. Shorty możemy wziąć. E, tak, przerobiło się nam piwko, więc raz, dwa, trzy, cztery. Wrzucamy kolejny chmiel. I wrzucimy sobie, słuchajcie, drewno do przerabiania. Jeszcze sobie zwierzaki ogarnę, bo tutaj powoli trzeba to, słuchajcie. Teraz jeszcze tak, będziemy mieć więcej tych, e, teraz kaczki będziemy mieć, więc ja będę musiała więcej tych maszynek wszystkich porobić. Oj, nie tędy. Ale to w swoim czasie też porobimy. Myślę, że to nie będzie nic ciężkiego, także na spokojnie. E, którędy tutaj, tędy mogę zejść. Dobra, tu widzę też, że labirynty po prostu niesamowite. Trzeba będzie to wszystko pościnać. Ja znowu nie wiem, po prostu ja mówię jedno, robię drugie. Przecież ja szłam do szopy. No co jest ze mną nie tak? Ja nie wiem, słuchajcie, co jest ze mną nie tak, ale ja mam taką podzielność uwagi, że jej po prostu nie mam. Także wybaczcie mi to, ale tak, ze mną można stracić trochę czasu. <laughs> Potwierdzam, można stracić ze mną trochę czasu. Dobra, idziemy w takim razie do szopy dziadka. I zobaczymy, gdzie jest ta skrzynia. Tu jest skrzynia, dobra, to oddajemy w takim razie sto pięćdziesiąt drewna. Może jak już się, jak już się bawimy w oddawanie, no to może też pójdziemy ogarnąć te diamenciki dla, e, dla Emily. Zaraz sobie zobaczymy w skrzynce, co tam mamy. Pójdziemy też właśnie do Louisa. Muszę zaraz obczaić, gdzie on jest w ogóle. Ale to już na spokojnie sobie robimy, dobra. E, także tak, moi drodzy. Majonezik sprzedamy, serki sprzedamy i to wszystko możemy tutaj posortować pięknie. To też. I już sobie patrzę, moi drodzy. Co my tutaj mamy z tych kamieni? Na pewno to, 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 to i diament, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ile tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok, czyli czego nie trzeba? Czego nie trzeba, moi drodzy? Czego? Topaz, szmaragd, jadeit, ametyst, diament i rubin.
Yy, akwamaryny nie trzeba, dobra. No to tak, patrzymy sobie, gdzie jest Louis. Louis jest w domu, Emily jest w barze, także udajemy się do miasta i robimy to, co trzeba. <laughs> Zobaczmy sobie jeszcze, czy jakieś śliwki tutaj leżą. Ja, słuchajcie, muszę... Nie leżą, okej. Ja, słuchajcie, muszę, muszę po prostu szukać i chodzić i szukać tych śliwek. Ja też wiem, że mam zasadzone trochę nasion, ale wiecie, nigdy nie można być pewnym, no nie? Także Emily będzie tutaj, więc tym się nie trzeba przejmować. Chciałabym na początku... Czekajcie, czy jak ja tu zobaczę, to on to... Okej, zobaczył. No, nie szkodzi. Najpierw chcę iść tutaj do Louisa, żeby, wiecie, oddać mu to i mieć z głowy. Proszę bardzo, twoje shorty. Masz je gdzie? Mm, mm. Tam? Nie mam pojęcia, jak się tam mogły znaleźć. No, na pewno. No, na pewno. Okej, i tutaj nic za to w sumie... A nie, dostaliśmy siedemset pięćdziesiąt, spoko. No to idziemy jeszcze ogarniać odmładzające kamienie i nasza Emily będzie w barze. A słuchajcie, my też mamy kolację u tej, u Jody do ogarnięcia, ale nie mam przy sobie basa, więc... Więc póki co to zostawię. O, o mm, witam, czy mogę prosić o zdrową sałatkę ogrodową? Okej, Claire, scenka z Claire. Oczywiście, proszę pani. To będzie dwieście dwadzieścia złotych. O kurde, wyobraźcie sobie dwieście złotych za sałatkę. O matko, strasznie dużo. Mój poprzedni dostawca się przeprowadził, więc musiałem znaleźć innego. Składniki są wyższej jakości, ale droższe. Okej. A czy my jej możemy postawić? Zaoferuj pomoc z zapłatą. No właśnie. O, cześć. Oferujesz pomoc w pokryciu kosztów mojego posiłku? E, dziękuję. Obiecuję, że się odwdzięczę. No słuchajcie, trzeba być miłym, no nie ma co. Zwłaszcza w takim małym mieście. Um, ludzie się znają i naprawdę trzeba być pomocnym. Poproszę jedną zdrową sałatkę ogrodową. Czyli co? Czyli może jest to też jakaś podpowiedź, że ona lubi sałatki ogrodowe? Trzeba będzie to sprawdzić, ale tak, moi drodzy, ja mam dla ciebie to, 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 no nie uciekaj, to i to. <laughs> I zadanie wykonane, dwa tysiące mamy, także spoko. No i w sumie z tych zadań to już nic więcej nie zrobimy. No mogę jeszcze się wrócić po tego basa nieszczęsnego i spróbować iść do Jody, ale raczej nie zdążę.
Chyba że to się jakoś, jakbyśmy do dwudziestej na przykład zdążyli przyjść, to może się uda. Ale to, słuchajcie, przekonamy się za chwilkę. Jak nie, to najwyżej sobie zarzucimy wędkę gdzieś tam w okolicach e, domu Jody. Jest dziewiętnasta i tutaj mamy rybki, także baz. Wezmę sobie tą zwykłą jakość, żeby nie marnować. I słuchajcie, lecimy. Zobaczymy w takim razie, czy się nam uda jeszcze załapać na kolację. Dobrze, że Jody mieszka w sumie tak blisko, a nie na przykład jak Robin gdzieś <laughs> daleko. To mamy, wiecie, mamy mniej więcej dostęp tutaj fajny do nich. Dobra, wchodzimy. I mamy, ok, mamy scenkę, czyli się udało, czyli myślę, że do dwudziestej będzie można e, wykonać no spokojnie to zadanko. Sam, możesz podejść i pomóc z rybą? Idę, mamo. I dup tą rybę na podłogę. Oni wszystko na podłogę rzucają, oni się nie martwią, a co? <laughs> Hmm, ten chrupiący bas był przepyszny, panierka była nie z tej ziemi. Prawie się czuję jak członek rodziny. Jody się wydaje taką osobą, nie? Że ona... O, mamy kolejną scenkę, zobaczcie. <laughs> Jody się wydaje taką osobą, że ona jest taka, wiecie, kochana, opiekuńcza i tak dalej. Więc mam nadzieję, że tak jest. No, dobra. Już skończyliście swój koncert? O, cześć Aga. Sebastian i ja mieliśmy małą sesyjkę jamu. Okej. Chcemy zrobić kapelę, ale nie wiemy, jaką muzykę mamy grać. Jest tak dużo możliwości. Hmm. Powiedz, Aga, jaki rodzaj muzyki ci się podoba? Ja, słuchajcie, jestem odwieczną fanką ee... elektronicznej muzyki i tutaj wiem, że była wcześniej elektroniczna, ale teraz chyba to zastąpili energiczną muzyką taneczną. Pop na pewno nie. Rock spoko, do nich pasuje, ale ja nienawidzę takiej muzyki, więc przepraszam. <laughs> Po, po prostu nie jestem fanką, tak? Muzyka country też by była spoko, ale jednak Sebastian i jego imidż mi do tego nie pasuje, także zróbmy muzykę taneczną. Wiesz co, dokładnie o takim samym stylu myślałem. No, na pewno. Co bym nie wybrała, to byś to powiedział. <laughs> Znając życie.
Dzięki za pomoc, Aga, z moją gitarą i magią Sebastiana na syntezatorze. To będzie hit, jestem tego pewien. Teraz muszę znaleźć perkusistę. No, my już wiemy, kto będzie perkusistą. Perkusistą jest Abigail. E, po co ja to chciałam wejść? Ja chciałam wejść, żeby z nimi porozmawiać. O, zobaczcie, oni tutaj jedzą sobie kolację chyba. Albo się zbugowała w krześle. <laughs> Zobaczcie, ona stoi na tym krześle. No ale cóż, dobra. Idziemy, słuchajcie, w takim razie chyba do domu. Myślę, że wrócimy, wrócimy się na farmę i trochę drzew sobie pościnamy. Chciałam iść tutaj dołem początkowo i tam pościnać drzew, tam po lewej stronie, ale my drzew wystarczająco mamy na farmie, więc zetniemy sobie je po prostu tam. I myślę, że zaczniemy sobie odtąd, żeby mi te drzewa przypadkiem tutaj na moje nasionka nie weszły, bo to by była katastrofa. Czasami się tak zdarza, że wiecie, że jest jakiś kurczę chwast czy coś i tyle macie z waszych roślinek. Czekajcie, zajdę sobie od tej drugiej strony, żeby tutaj mi to fajnie jakoś na bok upadło. Też chciałabym więcej taperów porobić na pewno. E, no żelazo na pewno będę chciała też robić. No, będzie troszkę roboty. Będzie, będzie. No i słuchajcie, w złą stronę nam spadło i już nie odzyskam. Nie odzyskam tego, no trudno. Trudno się mówi, żyje się dalej. Okej, jeszcze nam starczy energii chyba na e, kilka drzewek. Te tutaj na dole mi w sumie aż tak nie przeszkadzają, więc je zostawię. Może tylko tego sobie zetnę, żeby ten strach był widoczny. Hmm, no, schodzi nam sporo energii, sporo czasu na te drzewa, ale kiedyś trzeba, słuchajcie, kiedyś trzeba. Także może sobie tutaj jeszcze... O, zobaczcie, zapomniałam. Zapomniałam o tym. Weźmy jeszcze jajka do przerobienia w takim razie. O, i jedno jajko tylko nam zostało, spoko. Jakoś sobie znowu radzimy, słuchajcie. Także może zacznijmy tutaj w końcu ścinać. Jeszcze jedno damy radę? Powinniśmy dać radę jeszcze jedno. I będziemy się zbierać spać. Także moi drodzy, energii nam zostało trzydzieści siedem. My idziemy spać. Zapomniałam posortować plecaka, ale to sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy zarobione pięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt, więc prawie sześć tysięcy. No nie jest to jakiś nasz największy zbiór, ale patrząc na to, że nie mieliśmy praktycznie w ogóle pion-, pl-, pl-, pionów, tak, plonów, to naprawdę było spoko. No ale co, moi drodzy, to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło. A my się widzimy już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!